No cóż, no to update. Kanał został stworzony. Nazwałem go Bobek. Nie miałem kompletnie innej nazwy w głowie. Mówię Bobek, nazwałem się na Discordzie Bobek, to tutaj też się nazwę Bobek. No co, muszę być pierwszym subskrybentem, więc let's go. A, wszystko, let's go. No to jest mój kanał. Jest i też pierwszy film. To jest nowy film, który miał wlecieć na KJEBAB Games, ale wleciał tutaj, gdzie goniłem 6 osób. Film nawet spoko, miał tam trochę ścin, ale ogólnie nawet spoko wyszedł, w sensie jest zabawny pod tym względem. No, teraz będą się tam pojawiały filmy, zgaduję z dwa na tydzień, będzie git opcją, nie? Tak dwa tygodniowo. Znaczy teraz może być trochę częściej, gdyż będę przerzucał filmy z kanału KJEBAB Games, więc będzie to robione w taki sposób, że te trzy filmy chcę przerzucić, nie? Teraz wrzuciłem ten nowy z sześcioma osobami, za 2 dni wrzucam ten, potem za 2 dni wrzucam nowy, który zmontuję, potem za 2 dni wrzucam ten, potem wrzucam znowu nowy jakiś film, za 2 dni ten i potem już będą szły same nowe filmy, nie? A na Kebab Gamesie, żeby nie było, że KJEBAB Games całkowicie zostawiam, na Kebab Gamesie będą się pojawiały codziennie filmy, ale takie, jakie były starsze, czyli jakieś Bed Warsy, Fall Guys, Cuphead, o, Putin w Garcu też, <laughs> czemu nie? Pico Park. O, to by w sumie sobie dokończył. To była nawet spoko gra. Uno, więc to tego typu gry będą się pojawiały tutaj i dzisiaj o, zgaduję, 18 się pojawi pierwszy film. No cóż, to tyle. Lećcie, subskrybujcie, będę naprawdę wdzięczny. Nawet polecajcie filmy, bo wtedy algorytm to wyłapie. Liczmy, że ten kanał się jakoś lepiej wybije niż KJEBAB Games. W sensie nie oczekuję dużo wyświetleń, to 10 tysięcy, takie wiesz, wiecie, minimalne 10 tysięcy byłoby naprawdę spoko. Czyli troszkę więcej niż na Kebab Gamesie. Ach, co mogę powiedzieć? No wracamy, wracamy. A, widziałem ten komentarz, żebym się lepiej wziął za animację. Tak, na Kebaba też powinno wystartować w ciągu najbliższych 3 dni film, bo bardzo długo mi zajmuje montowanie, o dziwo. Naprawdę bardzo długo mi zajmuje montowanie. Wczoraj robiłem kilka godzin, jedną minutę filmu i byłem zdziwiony, czemu tak długo mi to zajmuje. No, więc to wszystko wraca. Lećcie. Póki co wyświetlenia będą małe. To nie ma co się dziwić, będą małe, więc jeżeli ktoś będzie patrzył na to, ja jednak źle zrobił, nie no, póki co będą małe wyświetlenia, to jest rzecz logiczna, ale wolę zainwestować po prostu czas w nowy kanał, niż odżywiać zdechlaka, że tak to mogę powiedzieć. Dobra, macie w opisie link i w komentarzu przypięty też macie link, to ja lecę, hej.